Proces dojrzewania jest procesem i to, że kształtuje nam się charakter, też jest procesem. Potrzebujesz takiego czasu, długiego czasu. I fajnie jest nastawić się z wdzięcznością na to, że procesy zmian we mnie będą długie, że te zmiany będą trwały prawdopodobnie aż do momentu, kiedy się bardzo zestarzejemy. I wtedy powinna rodzić się ta wdzięczność w nas, że mogę być na tej trasie, że mogę się uczyć, że chcę się uczyć, że będę szukać nowych wiadomości, będę szukać nowych informacji, będę patrzeć, jak mogę poprawić siebie, jak mogę wprowadzić zmiany w moim życiu, nie w życiu innych. I ta wdzięczność za to, że mogę poprawiać siebie, nie innych, że mogę przy trudnych ludziach kształtować swój charakter, naprawdę zmienia bardzo dużo. Więc niech ta wdzięczność za to, że mam rzeczy do poprawienia w sobie, będzie głęboka i prawdziwa we mnie, bo przemiana życia, charakteru, sposobu patrzenia na świat wiąże się z czasem i my go potrzebujemy, więc szukajmy tego czasu i cieszmy się, że możemy ćwiczyć przy różnych trudnych rzeczach. Tak naprawdę ten diament naszego charakteru, ten diament naszej cierpliwości, ten diament naszej radości w oczach, pomimo i zawsze. Bo kiedy mamy tę wdzięczność, to przez te drogi trudne jest po prostu łatwiej iść.